Witam w kolejnym odcinku serii Resident Evil Revelations.
Previously on Resident Evil Revelations.
No nie, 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 no.
Found the Queen Zenobia. You haven't changed a bit.
The time has come, O'Brien. Abandon hope, all ye who enter here.
It's like all my worst enemies come back to haunt me.
Let the heavens scorch the earth with justice.
These unilateral solutions of yours will only create a new Veltro, perhaps a dozen of them.
Yes, there's the rub. Men like us can exist thanks to groups like that.
Czy to czasem nie było dokładnie takie same jak to poprzednie? No mniejsza.
What a terrible loss.
No nie, ona jest taka głupia.
The ship doesn't have much longer. We can't let this virus contaminate the sea.
We've already searched the Queen Semiramis, so I think I know where this ship's lab is. We're headed there now.
All right. I'll try to find a way to delay the sinking. Jessica, you with me?
Yeah.
Well, a little friendly partner swapping should keep us on our toes.
Roger that. We'll take care of the virus.
No.
You buy us some time.
Got it.
Jill, this works anywhere, even underwater. It should slow those things down.
Thanks, Chris.
Also, I've marked off all the possible locations for the lab.
He never got the hint. What a drag.
Maybe he's already taken, Jessica.
No. Jak się suka przystawiała do Chrisa.
So this was all Raymond's doing?
No. I think we've only heard half the story. There's a lot about this mission that doesn't make sense yet.
Czyli co, znowu do wody. Granat incendyjny. Nie, nie, dziękuję. Nie potrzebuję. Może później.
Hurry! We can cut through the bilge to get to the lab.
Careful. The water is infested with infected.
Roger that.
Ech, co za faza. Spoczko. O no, nie, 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 nie. Ciekaw jestem, kiedy zacznę tonąć. Czy tu się w ogóle da utonąć? Nie da się.
The lab's just up ahead. Jill, try using this.
A ty nie mogłeś?
I found that key on the Semiramis. The ships are exactly the same, and the lab should be this way.
Wow, wow. To winda jest pewnie. Kurwa, dlaczego ja mam dwie bronie? Gdzie moja snajpereczka? Co to ma być?
Linii papilarnych. Dobra, to sobie pokombinuję przez ten czas. Okej, mam dwie nowe bronie, nie mam bladego pojęcia skąd, po prostu wszedłem tutaj i one już były i sobie w miarę możliwości ulepszyłem jak najbardziej te wszystkie bronie. A zobaczymy, jak to będzie.
Registering fingerprint. Fingerprint registration complete.
Okej. Czyli teraz mogę się dostać tam. Tutaj. Widzisz zamek, spoko, skorzystaj z niego, Jill.
Please enter the
Nielegalne części, no muszę się wrócić i sprawdzić, co to jest, bo nie wytrzymam.
sterilization room one at a time.
Nielegalne części, co to jest w ogóle? O co chodzi? Ja pauzę. To ciekawe. Rozrzut strzelby zmniejsza się o 4 stopnie. Zobaczymy, jak to będzie działać. Dobra, jeszcze tylko tutaj, jeśli można, nie można. Dziadostwo. No dobra, walić to. Idziemy. Czekaj chwilę, to już musi być otwarte. No. Okej. Co my tu mamy? Nic. O. Co jest?
Now sterilizing.
A.
Please wait.
Co to było? Coś słyszałem. Gdzie? Boże święty! Hello! O lol.
Jill! Jill!
Co?
Emergency. Emergency.
Masz ty, Mendo, masz tarczę jakąś.
Jill, I'm coming for you!
Jak?
Disposal has been terminated. Please wait for the gates to open.
Super. Wstań, szybko! A, Mendo. Chodź, Chris, zabijmy go razem. Mam dobrą snajpereczkę. Gdzie on jest? To jest. Oj, oj. Ha! Cipo.
It's okay.
Kurwa.
I'm fine.
W ogóle jak tam moje heale. Trzymam. Ciekawe skąd. O rypy. O! To z całą pewnością będzie wykorzystywało pociski do Magnuma. Ja już go mam na sobie? No dobra, waliś. Kurwa, szkoda, bo wolałbym karabin.
Why try to hide these facilities on a cruise ship?
It makes a good cover. Who would ever suspect it?
Wow, 28%.
Good point. I hope we can find out what the hell's going on.
O kurwa.
The virus is somewhere in this research area.
So this is the secret of Zenobia.
Zastanawiałem się, kiedy będzie koniec. Prawie 15 minut. No dobra. No to akurat może być. Starczy.
No to na tym momencie bym zakończył już 15. odcinek. Dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.